I godzina piętnasta dwadzieścia dziewięć i coraz więcej słychać muzyki wiosennej ptaszków, tak jak teraz w dolinie. Za mną to właśnie droga na południe do świątyni. Także no, nasze miejsca były zagrożone, bo po środku siedziała właśnie ta pani, a te panie nawet pierwsze doszły do naszej ławki, tylko z drugiej strony. I one już siadały, a my dopiero właśnie do ławki żeśmy dochodzili. I ledwo, ledwo żeśmy się zmieścili, ale Bóg nad wszystkim czuwał i jeszcze było w miarę luźno. Słoneczko za nami. Jak żeśmy szli do świątyni, to szliśmy do słoneczka, a teraz słoneczko nas żegna. I dochodzimy do mamy, która ledwo, ledwo dzisiaj idzie. Ledwo, ledwo dzisiaj ta nasza mama idzie. I słoneczko między nami. I słoneczko między nami. No, mamy trzeba poprawić czapkę, bo ucho próbuje wystawać.